Witam serdecznie. Dzisiaj opowiem, jak przygotować fasolkę. Fasolkę będziemy blanszować trzy minuty w gotującej się wodzie, ostudzimy i zamrozimy. A drugi sposób na fasolkę to będzie taki, że fasolkę mam tutaj obraną, pokroimy na kawałeczki, ugotuję piętnaście minut i fasolkę możemy podać z bułką, z prażonym słonecznikiem lub prażonymi migdałami. W tej wersji, co teraz jest, wody nie solimy, tylko opłukaną i obraną fasolkę wrzucamy na gotującą się wodę i blanszujemy trzy minuty. Wyjmujemy, studzimy, przekładamy do woreczków i zamrażamy. To mamy fasolkę mrożoną, a część fasolki ugotuję. Ja fasolkę sobie kroję, nie za drobno, takie większe ilości i kroję sobie na takie kawałeczki. I później przysmażę bułkę tartą, dodam masła łyżkę i poleję fasolkę. Ja to w taki sposób przygotuję fasolkę. To jest fasolka do gotowania, a tu będzie fasolka do blanszowania. Na gotującą się wodę wrzucimy fasolkę i trzy minuty i należy fasolkę wyjąć. Może jeszcze troszkę. Tak, i gotujemy, blanszujemy, to jest fachowo, trzy minuty. Zblanszowaną fasolkę, tak jak już wspominałam, wyjmujemy, studzimy i później zamrażamy. A teraz zrobimy fasolkę. Już sobie rozdrobniłam i wodę należy posolić, dodać cukru i będziemy gotować fasolkę piętnaście minut.
Do smaku dodajemy. I fasolkę gotujemy piętnaście minut. A tu na patelni mam zrumienioną bułkę i do tej bułki dodaję łyżkę masła. I później fasolkę poleję zrumienioną bułką. Fasolkę gotujemy. Fasolkę mamy już ugotowaną. Ja po prostu robię mniejsze porcje, ale można ugotować dużą ilość, zwiększyć ilość bułki tartej i ja podaję w ten sposób fasolkę z bułką. Tak jak już wspominałam, możemy podać fasolkę z płatkami migdałowymi, ze słonecznikiem, a w moim przypadku jest to fasolka szparagowa z bułką i jak należy zamrozić fasolkę szparagową.